Powiatowe obchody Dnia Edukacji Narodowej były w tym roku wyjątkowe. W powiecie wodzisławskim świętowano bowiem podwójnie. Wraz z Dniem Nauczyciela odbyła się również uroczystość nadania Technikum numer jeden i Zasadniczej Szkole Zawodowej numer trzy w Wodzisławiu Śląskim imienia Piastów Śląskich. To wielkie wydarzenie zapoczątkowała msza święta, po której odbyło się uroczyste odsłonięcie tablicy z nazwą nowych patronów szkoły.
Z dnia dwudziestego piątego września dwa tysiące czternastego roku nadała Technikum numer jeden w Zespole Szkół Zawodowych w Wodzisławiu Śląskim imię Piastów Śląskich.
Jest to bardzo ważny dzień, ponieważ może być tylko jeden w historii szkoły. Stąd tak ważny jest to dzień dla Technikum numer jeden i Zasadniczej Szkoły Zawodowej numer trzy, które otrzymały imię Piastów Śląskich. Imię sięgające bardzo głęboko korzeniami do ziemi śląskiej, do naszej tradycji, do naszej przeszłości. Tak jak powiedziałam, my nie budujemy historii, my na naszej historii budujemy przyszłość.
Powiatowe obchody Dnia Edukacji Narodowej połączone z nadaniem imienia szkole były oczywiście okazją do składania życzeń wszystkim pracownikom oświaty. Wyrazy uznania dla tej grupy zawodowej wyraził starosta wodzisławski Tadeusz Skatuła. Ciepłych słów nauczycielom nie szczędziła również Edyta Glenc, naczelnik Wydziału Oświaty.
Przede wszystkim życzę, aby swoją pracę <clears throat> wykonywali z poczuciem ogromnej, ogromnej satysfakcji i żeby ich praca zasługiwała i była zawsze obdarzana szacunkiem, bo tak jak to jest powiedziane, praca nauczyciela być może z boku wydaje się łatwa, jednak proszę mi wierzyć, jest to bardzo trudna praca, bo odpowiedzialna za młodego człowieka, za jego kształtowanie. Ten uczeń jest długo, on jest lata w szkole i to właśnie nauczyciele go formułują, są to tym wsparciem dla rodziny, są tym ogniwem, który w procesie wychowania i kształtowania młodego człowieka odgrywa rolę nadrzędną.
Wśród wielu znakomitych gości, którzy przyjęli zaproszenie na powiatową uroczystość, nie mogło zabraknąć Adama Zdziebło. Senator R P oraz wiceminister infrastruktury i rozwoju kolejny już raz podkreślał, że powiat wodzisławski w dziedzinie oświaty to wzór do naśladowania.
Powiat wodzisławski, który bardzo mocno i konsekwentnie inwestuje w edukację, w rozwój edukacji, szczególnie na tym poziomie ponadgimnazjalnym. Robi to w sposób, powiedziałbym, wzorcowy i to nie tylko w skali województwa śląskiego, ale także w skali ogólnopolskiej. Stąd e, też, jeżeli mam okazję być tutaj, Ktoś mnie zauważył, to ja bardzo chętnie z tego zaproszenia akurat korzystam. Współpracowaliśmy wspólnie nad dużym projektem właśnie rozwijającym bazę szkolnictwa zawodowego, przede wszystkim w powiecie wodzisławskim. Cieszę się, że to zostało zrealizowane, że ten projekt już faktycznie funkcjonuje, działa. Akurat w tej szkole widzieliśmy też z pieniędzy europejskich bardzo pięknie rozwinięte pracownie. Można powiedzieć, że jest to przykład modelowy, z którego Ministerstwo Edukacji Narodowej może czerpać wzorce.
Dodajmy, że Dzień Edukacji Narodowej był również okazją do wręczenia nagród przyznanych przez starostę. Uhonorowanych zostało dwudziestu trzech pracowników oświaty z terenu powiatu wodzisławskiego. Tego samego dnia nagrody Śląskiego Kuratora odebrały dyrektor Zespołu Szkół Zawodowych w Wodzisławiu Śląskim Danuta Mielańczyk, nauczyciel Zespołu Szkół Ekonomicznych Iwona Cesarz oraz nauczyciel Zespołu Szkół Technicznych Maria Kopsztejn. W związku z kończącym się okresem obowiązywania strategii rozwoju powiatu wodzisławskiego na lata dwa tysiące ósmy do dwa tysiące piętnastego oraz rozpoczęcie kolejnego okresu programowania w Unii Europejskiej podjęto pracę nad opracowaniem nowej strategii rozwoju powiatu wodzisławskiego na lata dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego piątego. W związku z tym odbył się cykl sześciu warsztatów, podczas których opracowywano nowy, niezwykle istotny dla rozwoju powiatu dokument. Wszystko odbyło się w ramach projektu Razem znaczy lepiej.
Mamy za zadanie wypracować tutaj kilka elementów. Jednym z nich było partnerstwo pomiędzy Starostwem Powiatowym w Wodzisławiu a organizacjami pozarządowymi, co już się zadziało i to partnerstwo jest i funkcjonuje. Teraz pracujemy nad założeniami do strategii rozwoju powiatu na lata dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego piątego i czeka nas jeszcze praca nad wieloletnim programem współpracy z organizacjami pozarządowymi. Aktywnie tutaj włączyły się w działania i Starostwo Powiatowe, Urząd Pracy oraz Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Wodzisławiu Śląskim i organizacje pozarządowe z całego terenu powiatu, że nie tylko mamy miejskie organizacje tu z Wodzisławia, ale również z Radlina, z Gorzyc, także to jest taki, taki plus, że w sumie cały powiat się nam włączył aktywnie w tworzenie tej strategii i innych dokumentów.
Projekt dokumentu Strategii Rozwoju Powiatu Wodzisławskiego na lata dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego piątego na początku przyszłego roku zostanie poddany konsultacjom społecznym. Dom Pomocy Społecznej w Gorzycach świętuje dwudziestolecie swojej działalności. Z tej okazji dnia szesnastego października odbyły się uroczystości uświetniające ten jubileusz.
Ten dzień jest dla naszego domu dzień, dniem bardzo znaczącym. Mianowicie przede wszystkim w dwa tysiące ósmym roku, właśnie szesnastego października, Rada Powiatu Wodzisławskiego nadała naszemu domowi, na nasz wniosek, nadała imię papieża Jana Pawła drugiego. I to jest jedna data, która w dniu dzisiejszym jest dla nas znacząca. Druga data to jest to, że nasz patron Jan Paweł drugi, święty, Wszedł trzydzieści sześć lat temu na stolicę Piotrową i zaczął się pontyfikat naszego patrona i to jest dla nas też bardzo istotna sprawa.
Jubileuszowe uroczystości rozpoczęły się od mszy świętej w kaplicy domu. Eucharystii przewodniczył ksiądz Marek Szkudło. Dalsze obchody miały miejsce na sali widowiskowej, gdzie przytoczono historię placówki, wręczono odznaczenia i nagrody, a także składano najserdeczniejsze życzenia zarówno pensjonariuszom domu, jak i pracownikom, którym należą się ogromne słowa uznania.
To przecież nie jest normalna praca. To jest misja, to jest powołanie i myślę, że to trzeba być do tego stworzonym, by ta praca przynosiła radość sobie, a ten drugi mógł odbierać również tego, który się nim opiekuje w sposób taki, że czuje tą atmosferę, bo myślę, że ci, którzy to serce wkładają, to dla niejednego z nich tworzą właśnie im dom, którego być może oni sami kiedyś nie mieli.
Zaproszeni na jubileusz goście nie szczędzili pochwał pod adresem placówki, która na co dzień jest domem dla ponad dwustu osób w podeszłym wieku.
Dobrze, rzetelnie, po prostu po naszemu zrobione.
Jesteśmy dumni z tego domu, cieszymy się, że nasz powiat potrafił tak zorganizować pracę tego domu, że, że on świeci przykładem i emanuje w zasadzie na cały kraj, bo wiele przykładów właśnie dobrych opinii można usłyszeć na temat pracy tego domu.
Ja znam pracę Domu Pomocy Społecznej, sam nadzoruję ich kilka i wiem, ile trzeba mieć serca, żeby te domy prowadzić. Ten dom jest wyjątkowy, przede wszystkim duży. My również mamy o podobnej ilości pensjonariuszy, ale niestety dużo, dużo mniejsze. A zatem wygodniej tu żyć, a przynajmniej to, co się wie i słyszy o tym domu, to naprawdę zażartowałem sobie, że gdybym miał wybierać, bo los tak by sprawił dom, to tylko w Gorzycach.
Uroczystość zakończył występ zespołu Mały Śląsk, jednak tuż przed tym dyrektor Domu Pomocy Społecznej Ryszard Paweł Nawrocki został uhonorowany przez Cieszyńskie Polskie Towarzystwo Stwardnienia Rozsianego statuetką za szczególną troskę o osoby dotknięte tą chorobą. Dyrektor przyznał, że został nominowany przez władze towarzystwa w zapoczątkowanej na Śląsku ogólnoświatowej akcji Ice Bucket Challenge, po czym zgodnie z zasadami wylał na siebie kubeł lodowatej wody, a jako następnego nominowanego wskazał wojewodę śląskiego Piotra Litwę.
Sport i kultura to niezwykle ważne dziedziny życia. Z terenu powiatu wodzisławskiego wywodzi się całe grono utalentowanych osób, które uzyskują znakomite wyniki sportowe oraz działają na rzecz szeroko rozumianej kultury. Raz do roku Starostwo Powiatowe w Wodzisławiu Śląskim organizuje uroczystość, podczas której honoruje się ludzi kultury i sportu. Takie właśnie wydarzenie miało miejsce w dniu siódmego października.
Podczas dzisiejszej gali uhonorowani zostaną laureaci Nagrody Powiatu Wodzisławskiego w dziedzinie kultury oraz Powiatu Wodzisławskiego w dziedzinie sportu oraz wyróżnieni w dziedzinie sportu. Mamy trzydzieści jeden osób, które odbiorą nagrody w dziedzinie sportu. Mamy osiem wyróżnień, w tym jedno drużynowe, jeżeli chodzi o wyróżnienia, oraz dziewięciu laureatów w dziedzinie kultury, w tym są dwa zespoły.
Nagrody i wyróżnienia wręczali uhonorowanym starosta powiatu wodzisławskiego Tadeusz Skatuła oraz przewodniczący Rady Powiatu Eugeniusz Wala.
Chcemy nagrodzić ludzi z pasją, ludzi, którzy osiągają wyniki i to takie wyniki, które rozsławiają nasz powiat.
Gala jest przede wszystkim okazją spotkania się z tymi najlepszymi, którzy wyróżniają się sukcesami nie tylko w terenie naszym międzywojewódzkim, ale również krajowym i europejskim. To po pierwsze. Po drugie, jest to również doskonała okazja, aby podziękować im za te sukcesy, pogratulować i podziękować za ciężką pracę, bo nie ukrywajmy, droga do sukcesu jest naprawdę trudna.
Jedną z osób, która odebrała nagrodę powiatu wodzisławskiego w dziedzinie kultury, była pani Irena Sauer, znana animatorka życia kulturalnego na ziemi wodzisławskiej.
Kontakt z ludźmi w sferze kultury, to dzielenie się swoimi osiągnięciami, ale przede wszystkim dzielenie się z tym, co człowiek widzi, jak to czuje, jak to odbiera ten świat, z małymi, z większymi i z tymi najstarszymi, jest dla mnie czymś bardzo ważnym. Ja dlatego y, uważam to, że to jest jeden z celów mojego życia. Poza tym, poza tym, gdybym ich nie miała, gdybym tego nie robiła, czułabym się nie bardzo potrzebna. I nie wiem, czy by mi się tak chciało biegać tu i tam. A jak patrzę, akurat opowiadam koleżance, że mam cały czas kalendarz zajęty, prawie każdy dzień coś tam się dzieje. No a przecież jestem tyle czasu już na emeryturze.
Nagrodę powiatu wodzisławskiego w dziedzinie sportu przyznano wielu znakomitym zawodnikom, trenerom oraz działaczom. Wśród uhonorowanych nie zabrakło utalentowanego młodego szermierza z Radlina Daniela Marcola.
Mnie bardzo za, zainteresował pokaz w szkole podstawowej, do której uczęszczałem, i to mnie skusiło do tego, żeby zacząć trenować ten sport. I jestem bardzo zadowolony, bardzo to polubiłem. To już staje się, staje się taką pasją, jeżeli kogoś to wciągnie.
Dodajmy, że uroczystą galę wręczenia nagród uświetnił występ jednego z laureatów w dziedzinie kultury, Roberta Czecha.